Drogie dzieci, bywa czasem tak, że rodzice proszą was: pozbieraj swoje zabawki, posprzątaj w swoim pokoju. I co wtedy odpowiadamy? Nie, nie zrobię tego, nie chce mi się, absolutnie nie zrobię tego. Ale po chwili przychodzi taka myśl, no ale mama będzie niezadowolona, tato będzie niezadowolony, więc co? Tak, zrobię to, pójdę i pozbieram zabawki, posprzątam w swoim pokoju.
Do dzisiejszej pracy przygotujcie kartkę A4, kredki, gumkę, nożyczki, pisaki, monetę pięciogroszową, ołówek, kolorowe kartki, linijkę, szklankę, klej.
Jak sądzicie, pewien człowiek miał dwóch synów. Powiedział do pierwszego: synu, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. On jednak odparł: nie chcę. Później jednak odczuł żal i poszedł. Następnie zwrócił się do drugiego i powiedział mu to samo. Ten odrzekł: dobrze, panie, ale nie poszedł. Który z tych dwóch synów spełnił wolę ojca?
Podczas przygotowania do pracy plastycznej potrzebna jest pomoc osoby dorosłej, która narysuje szkic labiryntu. Poprawiamy kontury labiryntu pisakiem. Puste pola obok labiryntu postarajcie się ozdobić. Ja narysuję domek, kwiaty i drzewa. Teraz wykonujemy postać do labiryntu.
Z kolorowego papieru wycinamy mały kwadrat. Zaginamy na połowę jedną stronę i na połowę drugą stronę. Rogi zaginamy do środka. W środku piszemy niespodzianka. Obok mety przyklejamy nagrodę.
Nasze życie jest jak labirynt, w którym podejmujemy decyzję tak lub nie. Możemy wejść w ślepy zaułek, ale zawsze możemy wrócić na właściwą ścieżkę.
Dzieciaczki, czego uczy nas ta dzisiejsza Ewangelia? No na pewno tego, że możemy powiedzieć nie. Możemy się zbuntować, na przykład przeciwko rodzicom, nawet możemy się zbuntować przeciwko Panu Bogu. Wtedy, kiedy powiemy, nie będę się modlił, dzisiaj nie odmówię pacierza. Ale zawsze możemy się zastanowić, czy to jest dobre rozwiązanie i powiedzieć później tak. Jednak to zrobię, jednak się pomodlę, jednak posłucham moich rodziców, bo oni w sumie mają rację i chcą dla mnie dobrze. No i też pamiętajcie, że w sumie nie tylko liczą się słowa, czy mówię tak, czy mówię nie, ale liczą się również czyny.